Cześć, ja jestem Hindus i witam Was serdecznie na moim kanale Pamiątki, czyli Rusztowania Wspomnień. Dzisiaj przychodzę do Was z krótką historią, znowu lotniczą, ale w przeciwieństwie do poprzednio tygodniowego odcinka, mniej ponurą i dziejącą się na samym początku drugiej wojny światowej. Zapraszam.
Okres stagnacji, jaki nastąpił na froncie zachodnim od jesieni tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku do wiosny następnego, po zakończeniu walk w Polsce, najczęściej w historycznych opracowaniach kwitowany jest kilkoma zdaniami sprowadzającymi się do określenia go wojną na siedząco. Oczywiście w porównaniu do wydarzeń, jakie nastąpiły po nim, może wydawać się mało interesujący, ale w jego trakcie miał miejsce szereg moim zdaniem ciekawych incydentów. Jednym z nich jest właśnie historia, którą dziś chciałbym Wam przedstawić. Już na kilka lat przed wybuchem drugiej wojny światowej Wielka Brytania przygotowywała się do wojny propagandowej. Zgodnie z decyzją dowództwa bombowego R A F, kierowanego przez marszałka Sir Richarda Pierce'a, podjętą we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, operacje zrzucania ulotek nad terytorium wroga miały się rozpocząć zaraz po wybuchu potencjalnej wojny i poprzedzić regularne bombardowania obiektów na terytorium wroga. Trzeba powiedzieć wprost, że marszałka Pierce'a mocno niepokoiło niemieckie lotnictwo bombowe. Był przekonany o jego ogromnych możliwościach operacyjnych, daleko większych niż adekwatnych sił R A F. Dlatego optował za zasypywaniem trzeciej Rzeszy ulotkami zamiast bombami, obawiając się niemieckiego odwetu. Miesiąc wcześniej zorganizowano tajny departament mający zajmować się propagandą zrzucaną z powietrza o kryptonimie Electra House, ulokowany w Londynie. Jego kierownictwo objął Campbell Stewart, mający już doświadczenie w wojnie propagandowej z okresu poprzedniego światowego konfliktu. Jak się miało okazać, było to wadą. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku jego zespół opracował tekst ulotki zatytułowanej Przesłanie do narodu niemieckiego od narodu brytyjskiego. W ślad za nią przygotowano kilkanaście innych. Nad ich treścią, poza przedstawicielami Ministerstwa Spraw Zagranicznych, pracowali również specjaliści od kultury i polityki niemieckiej. Operacja zrzucania propagandowych druków nad Niemcami, której nadano kryptonim Nikiel, miała być realizowana przez bombowce operujące z baz w Wielkiej Brytanii i zapasowych lotnisk we Francji. W kwietniu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku podjęto decyzję o zrzucaniu ulotek nad terytoriami gęsto zaludnionymi, ale nad którymi mniejsze było ryzyko utraty własnych maszyn. Loty dla bezpieczeństwa miały być realizowane w nocy. Ponadto założono, że jest większa szansa na dotarcie ulotek do ich adresatów po ciemku, gdy ich zbieranie przez niemieckie służby będzie trudniejsze.
Tak jak w przypadku późniejszych działań tego typu, adresowanych w głównej mierze do niemieckiej ludności cywilnej, trudno jednoznacznie ocenić ich skuteczność. Niemniej już w nocy z trzeciego na czwartego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku dziesięć bombowców z Armstrong Whitworth Whitley z pięćdziesiątego pierwszego i pięćdziesiątego ósmego dywizjonu przeprowadziło pierwszy nalot na Hamburg, Bremę i Zagłębie Ruhry, zrzucając ponad pięć milionów ulotek skierowanych do ich mieszkańców. Zasadniczo ich treścią było ostrzeżenie przed kontynuowaniem przez Niemcy wojny agresywnej, która niewątpliwie skończy się dla nich katastrofą nieporównywalnie większą niż klęska w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Krytykowano w nich politykę reżimu trzeciej Rzeszy, wprost określając ją jako zdradę własnego narodu. Grożono zbrojnym odwetem, jeżeli Niemcy nie wycofają się z wojny, a jednocześnie proponowano porozumienie, gdyby to uczyniły. Między wierszami sugerowano, że jedyną drogą do nawiązania go było odsunięcie przez społeczeństwo Hitlera i jego rządu od władzy. Załogi brytyjskich bombowców musiały mierzyć się z trudnymi warunkami lotów, nie dysponując jeszcze na tym etapie wojny nowoczesnymi urządzeniami wspomagającymi nawigację, zwłaszcza w nocy. W tym czasie armia francuska prowadziła ograniczone działania na pograniczu z Niemcami, bohatersko zajmując w ramach ofensywy w Zagłębiu Sary teren bezpośrednio przylegający do niemieckiej głównej linii obrony. Początkowo złamany został opór jednostek niemieckiej Straży Granicznej trzeciej Rzeszy, ale potem do akcji weszły regularne oddziały Wehrmachtu. Francuzom udało się zająć fragment terytorium Niemiec określany jako Strefa Czerwona. Tereny te z przyczyn operacyjnych zostały już przed wojną wysiedlone i zaminowane jako przedpole linii Zygfryda. dwunastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, gdy we francuską powolną ofensywę było już zaangażowanych dwanaście dywizji francuskich, na posiedzeniu francusko-brytyjskiej Najwyższej Rady Wojennej w Abbeville podjęto decyzję o przerwaniu działań. To właśnie wtedy obaj sojusznicy Polski doszli do wniosku, że nie są w stanie udzielić jej skutecznej pomocy wojskowej. Dlatego konferencja w Abbeville stała się symbolem tchórzostwa i zdrady, zwłaszcza że o decyzji tej nie poinformowano strony polskiej. Ofensywa w Zagłębiu Sary kosztowała Francję dwa tysiące zabitych i rannych żołnierzy. Po stronie trzeciej Rzeszy straty były trzykrotnie mniejsze. W tym samym czasie francusko-brytyjskie dowództwo podjęło również decyzję o ograniczeniu działań powietrznych w celu minimalizacji ryzyka niemieckiego odwetu. Do tego czasu w akcjach bojowych na niemieckie porty, w tym między innymi bombardowania śluz w Wilhelmshaven i ataku na stacjonujące tam krążowniki Admiral Scheer i Emden, brytyjskie lotnictwo utraciło już trzydzieści dziewięć maszyn, a francuskie pięćdziesiąt osiem.
Po dwóch tygodniach od rozpoczęcia, dziewiętnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, również operacja zrzucania ulotek nad Niemcami została przerwana. W głównej mierze w wyniku jej krytyki przez polskie władze, które wskazały na nieadekwatność tych działań, a wręcz ich śmieszność w kontraście do masowych bombardowań miast na terenie Polski przez Luftwaffe. Akcję przerwano jednak tylko na dwa dni. Brytyjskie dowództwo uważało bowiem, że odnosi ona sukces, gdyż zapewnia trening nawigacyjny i wytrzymałościowy dla załóg oraz rozpoznanie lotnicze terytorium trzeciej Rzeszy. Choć w rzeczywistości wiele ton propagandowego papieru z powodu błędów w określaniu położenia maszyn przez ich pilotów lądowało na niemieckich polach uprawnych. Od dwudziestego pierwszego września kontynuowano ją więc regularnie, przeprowadzając zrzuty ulotek nad terytorium trzeciej Rzeszy dwa do trzech razy w ciągu tygodnia. Wraz z przerzuceniem brytyjskiego korpusu ekspedycyjnego na kontynent, bombowce R A F zaczęły operować również z lotnisk francuskich, co znacząco zwiększyło zasięg operacji Nikiel. W nocy z dwunastego na trzynastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku maszyny z siedemdziesiątego siódmego Dywizjonu, które wystartowały z bazy Villeneuve we Francji, zrzuciły ulotki nad Wiedniem i Pragą. Na tym etapie wojny niemieckie silnie zindoktrynowane politycznie społeczeństwo tą aliancką akcję propagandową w dużej mierze postrzegało jako przejaw słabości przeciwnika. Ponadto obawa przed aresztowaniem przez gestapo za posiadanie wrogich treści skutecznie zniechęcała większość ludzi do sięgania po brytyjskie ulotki. Dodatkowo zamysł brytyjskiej propagandy był chybiony u podstaw. Stosował bowiem podejście z poprzedniej wojny. Zakładał wbicie przysłowiowego klina między niemieckie społeczeństwo a rządzącego nim Hitlera. Nie wzięto pod uwagę, że kult Hitlera opiera się na zupełnie innych mechanizmach społecznych niż przywiązanie do cesarza Wilhelma. Tutaj humorystyczna dygresja. Cenzorzy YouTube nie lubią, gdy w materiale pojawia się nazwisko Hitlera, zatem przypuszczam, że choćby z tego powodu materiał będzie miał obcięte zasięgi. Ale jak wam już to kilkukrotnie mówiłem, nie zamierzam stosować autocenzury pod ich dyktando. Mimo wątpliwego efektu propagandowego, operacja Nikiel przyczyniła się do nabrania przez brytyjskie załogi bombowe umiejętności nawigowania nad zachodnią Europą, co w dalszym przebiegu wojny okazało się bardzo cennym doświadczeniem dla nich. Brytyjczycy zasadniczo unikali lotów nad obszarami zajętymi przez Niemców już w trakcie wojny, słusznie obawiając się ich silnego ognia artylerii przeciwlotniczej. Jednak takie akcje miały miejsce. Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku bombowce R A F dotarły nad Poznań, a potem nawet nad Warszawę.
Dwudziestopięcioletni porucznik Brian Tomlin od początku swojej kariery w brytyjskich siłach powietrznych służył w siedemdziesiątym siódmym Dywizjonie Bombowym. Miał już na koncie szereg nocnych lotów nad terytorium Europy Zachodniej. W nocy z piętnastego na szesnastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku miał odbyć jednak najtrudniejszy w swojej dotychczasowej karierze. Nie wiadomo dokładnie, ile brytyjskich bombowców wystartowało do tej misji z francuskiego lotniska Villeneuve w Szampanii. Niektóre źródła podają, że poza maszyną Tomlina wziął w niej udział jeszcze jeden samolot. Na pewno dowodzony przez Nicole Whitley o numerze taktycznym N tysiąc trzysta osiemdziesiąt siedem, przezwany przez swoją załogę L for Love, znalazł się tamtej nocy po długim locie nad Warszawą. Nad polską stolicą brytyjskie bombowce zrzuciły około sześciu milionów ulotek w języku polskim. Nocna nawigacja w tamtym czasie w głównej mierze opierała się na zliczaniu pozycji na podstawie kursu i prędkości. Mogło to rodzić błędy w trakcie lotu powrotnego, tym bardziej, że maszyna Tomlina na przeważającym odcinku trasy leciała nad gęstą formacją chmur, absolutnie uniemożliwiającą wsparcie nawigacji i obserwację charakterystycznych punktów w terenie. Zasięg operacyjny średniego bombowca Armstrong Whitworth Whitley Mark piąty oscylował w granicach trzech tysięcy ośmiuset kilometrów. Dlatego w maszynie porucznika Tomlina w drodze powrotnej zaczęło brakować paliwa. W końcu, widząc przerwę w formacji chmur i licząc, że udało mu się już dotrzeć nad terytorium Francji, zdecydował się awaryjnie wylądować na polu uprawnym. W trakcie lądowania w kierunku bombowca artyleria przeciwlotnicza znajdująca się w tym rejonie wystrzeliła z ziemi pojedynczy pocisk. Na szczęście niecelny. Ogień ustał zaraz w momencie wysunięcia przez maszynę podwozia, zapalenia świateł nawigacyjnych i podania sygnału rozpoznawczego. Samolot bezpiecznie przyziemił, nie odnosząc żadnych uszkodzeń. Po wylądowaniu załoga wyszła z maszyny i ku swemu przerażeniu zorientowała się, że są na terenie trzeciej Rzeszy w Zagłębiu Sary, a nie we Francji. Na miejscu chwilę potem zjawiła się grupa lokalnych mieszkańców biegnących w ich kierunku. Nie byli wrogo nastawieni do Brytyjczyków, raczej zaciekawieni. Jeden z nich, siedemnastoletni Albert Cartes, który mówił po francusku, potwierdził, że są na terenie Niemiec i wskazał władającemu tym językiem drugiemu pilotowi, podporucznikowi Normanowi Parrottowi, właściwy kierunek lotu do francuskiej granicy, która znajdowała się ponad trzydzieści kilometrów dalej. Bez namysłu Brytyjczycy pognali do swojej maszyny i uruchomili w niej silniki, nie zawracając sobie nawet głowy dziękowaniem za pomoc. Tym bardziej, że w oddali zaczęło się ku nim zbliżać kolejna grupa ludzi. Licząc na to, że wystarczy im paliwa na ostatni skok, załoga brytyjskiego bombowca wystartowała nim. Tylny strzelec, kapral Perry, zameldował, że w tym momencie otwarto do nich na szczęście niecelny ogień.
Brytyjczycy na terenie trzeciej Rzeszy przebywali ponad kwadrans, więc reakcja Niemców była mocno spóźniona. Na niskim pułapie bombowiec przeleciał nad linią Zygfryda w głąb francuskiego terytorium. Pierwszą informacją, że nie są już na obszarze wroga, była wielka, dostrzegalna z powietrza reklama francuskiego wina. By nie narażać załogi, porucznik Tomlin postanowił wylądować na pobliskim lotnisku polowym. Podczas gdy samolot stał nadal z włączonymi silnikami, podporucznik Parrott poszedł sprawdzić, czy na pewno znaleźli się już we Francji. Gdy udało mu się to potwierdzić, Tomlin w końcu wyłączył silniki. Nad ranem Brytyjczykom dostarczono paliwo. Bombowiec bez problemu wystartował i po krótkim locie znalazł się w bazie Villeneuve. Druga, wcześniej wspomniana maszyna nie miała tyle szczęścia i z nieznanych przyczyn rozbiła się w nocy zaraz po przekroczeniu francuskiej granicy. Porucznik Tomlin za swój wyczyn siedemnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku został odznaczony Krzyżem Lotniczym. Natomiast mieszkańcy okupowanej Warszawy zareagowali kpiną na brytyjską akcję propagandową, nazywając ją Festiwalem Konfetti. I to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki.